Next time, better luck next time. I thought you were perfect. I thought you were mine.
Siemano, z tej strony MstrGreen. Witam w tym tutorialu. Pokażę wam, jak zedytować mój nowy template, który właśnie tutaj macie. No nie będę go puszczał, bo jest dość taki. No już zobaczycie go zresztą przed filmiku. <laughs> Przed filmikiem. Więc tak, tu rzeczy, które musicie zrobić. Muzyki ani niczego nie wolno wam ruszyć. Nie ruszajcie po prostu. Tu będzie wszystko napisane don't touch, nie? Tu macie do obróbki tekst i tekst 2, nie? No i w tekst 1 tu sobie możecie wybrać dowolny tekst. Polecam tutaj wpisać inicjały, gdyż to najlepiej wygląda. I tekst 2, on jest opcjonalny, jego nie musicie wstawiać. Może to być po prostu jak tutaj na przykład napiszcie MG, tak jak ja bym napisał, to na dole by wyjaśnienie, że to jest MstrGreen, nie? Kurde! Zamknij się! I ten. Co ja to mówię? No więc tak, więc tutaj sobie po prostu wpisujemy, nie wiem, MG. Nie? Możecie sobie wybrać czcionkę dowolną. A tutaj sobie wpisujecie całą nazwę, nie? Jak jesteście trochę bardziej obeznani, to wiecie, tutaj można sobie rozszerzać te takie różne rzeczy robić. Więc tak, to link do ściągnięcia tego będzie w opisie. Także spokojnie. No i mam nadzieję, że wam się podoba ten template. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zostawcie komentarz, no i widzimy się po prostu w następnym odcinku. Cześć!